Ważne, kiedy mówimy o kształceniu komplementarnym, jest to, czego tak naprawdę chcemy. Każdy z nas ma swój własny system wartości i ma do tego prawo. Każdy z nas, albo dla każdego z nas, inne rzeczy są ważne. Jedni cenią sobie rodzinę, inni kasę, jeszcze inni święty spokój. Do tych ostatnich ja się czasami zaliczam, zwłaszcza jak rodzina i robienie kasy mnie zmęczy. Natomiast jeżeli nie będziemy sobie zdawać z tego sprawy, co tak naprawdę jest naszym celem, nie będziemy wiedzieli, po co i dlaczego chcemy się uczyć. Kiedy byliśmy młodzi i mali, mieliśmy taką swoistą heteronomiczną strukturę myślenia o świecie i oceniania wszystkiego dookoła nas. To było ważne, co nam dorośli powiedzieli, że jest ważne. To było dobre, co nam dorośli powiedzieli, że jest dobre. Powiedzieli nam, że trzeba chodzić do szkoły, bo wszystkie dobre dzieci tak robią. No to chodziliśmy do szkoły, odbywaliśmy lekcje, przejmowaliśmy się ciężko tym, że pani powiedziała nam, że dziś dostaliśmy tylko trójkę, a nie czwórkę albo piątkę, albo dostaliśmy smutną buzię zamiast buzi wesołej. Bo pani była akurat humanistką i nie chciała dzieci denerwować wystawianiem ocen, tylko wolała je denerwować wystawianiem smutnych buziek. No i to, pomijając już tam absurdalny sposób myślenia o edukacji, to działało w ten sposób. No ale z czasem upodmiotowiliśmy się. Tak przynajmniej o tym mówią filozofowie. Poczuliśmy, że jesteśmy sami w sobie pewną wartością. Mało tego, zaczęli, zaczęło do nas docierać, że jako ludzie jesteśmy ważni i mamy prawo do tego, żeby być szczęśliwi, zadowoleni, uśmiechnięci, usatysfakcjonowani tym, co robimy. I zaczęliśmy o to walczyć. I wtedy już nie każda lekcja była dla nas tak samo ważna. I były lekcje, które traktowaliśmy jako szczególną stratę czasu, ale były też lekcje, które połykaliśmy każdą chwilę i najchętniej nie wychodzilibyśmy z nich. Mało tego, zamienilibyśmy wszystkie lekcje polskiego i historii na jedną lekcję biologii, albo odwrotnie, wszystkie lekcje biologii i chemii na jedną lekcję historii. Trochę to zależało oczywiście od nauczyciela, który nauczał, bo czasami on był tym ciekawym ośrodkiem świata, ale czasami mieliśmy pomysł na siebie już na całe nasze życie. Na przykład chcieliśmy być lekarzem, chcieliśmy być naukowcem, pilotem, prawnikiem. Mieliśmy taki pomysł i do tego dążyliśmy. I te rzeczy, które temu sprzyjały, były dla nas dobre. Te, które temu nie sprzyjały, były dla nas po prostu stratą czasu.
Ale kiedy staliśmy się już dorośli, to przestaliśmy musieć chodzić do szkoły. Zaczęliśmy się uczyć, bo pewne rzeczy stały się dla nas zwyczajnie ważne i potrzebne. Chcieliśmy osiągać i realizować swoje cele. Badać dalekie krainy, leczyć ludzi, nauczać. Tak akurat było w moim wypadku. I w związku z tym studia stały się dla nas czymś ważnym. A później już podejmowanie studiów podyplomowych, drugiego, trzeciego niektórych kierunków studiów, studiów doktorskich, było niejako efektem realizacji naszych pasji. I rzadko zdarzają się tacy, czy zdarzali się tacy, którzy pewne rzeczy robili dlatego, że ktoś im kazał. Ale zdarzali się tacy, którzy na przykład podejmowali pewne prace i pewne działania, no dlatego, że wiedzieli, że dzięki temu ich praca będzie pewniejsza, będą mieli bardziej ustabilizowaną sytuację na rynku pracy, będą zarabiali większe pieniądze dzięki temu na przykład. Albo dzięki temu będą mogli zapewnić lepszy byt swojej rodzinie. W związku z tym no, cała rodzina ponosiła pewien dyskomfort związany ze studiowaniem któregoś ze swoich członków, ale dzięki temu liczyła na to, co będzie w przyszłości. I to wszystko, proszę Państwa, prowadzi nas do bardzo takiej istotnej myśli. Otóż uczenie się jest działalnością podmiotową. To są dwa podmioty spotykające się ze sobą, nauczyciel i uczeń, w której każdy z nich ma swoje cele. No, nauczyciel zwykle, żeby wtłoczyć pewną wiedzę lub pewne postawy, lub pewne umiejętności do uczniów, a uczniowie mają swój cel, żeby przyjąć te wtłaczanki do siebie lub wcale nie mają ochoty ich przyjmować. Ale u ludzi dorosłych z reguły jest tak, że chcą te wtłaczanki przyjmować, bo jeżeli by nie chcieli, to by nie przyszli na tą lekcję, bo i po co? A już na pewno by za nią nie zapłacili. I teraz zupełnie inne problemy stają przed nami w trakcie takiej nauki, bo nie ma już problemu tego, że uczniom się nie chce uczyć. To, to w ogóle jest nie, nie ta kategoria problemów. Oni mogą mieć trudności w uczeniu się, w poznawaniu, bo na przykład zatracili już takie zdolności. Oni mogli mieć, mogą mieć trudności związane z tym, że mają jakieś niedostatki wiedzy z lat ubiegłych, ale nie to, że im się nie chce uczyć. Mogą być też trudności po stronie nauczyciela. Nauczyciel nie potrafi pracować z dorosłymi uczniami. Do nich nie mówimy: dzieci drogie, kochane, bądźcie takie miłe, wyjmijcie zeszyciki, zagnijcie marginesiki i napiszcie coś. To tych dorosłych ludzi może zwyczajnie denerwować.
Mogą też być sytuacje takie, że każdy człowiek dorosły, który się uczy, ma swoje obowiązki, ma swoje zadania, ma swoje prace i czasami zwyczajnie nie ma czasu na to, żeby odpowiednio długo popracować z materiałem, który musi przyswoić. Albo nie może uczestniczyć w spotkaniu z nauczycielem, bo w tym czasie musi wypełniać inne ważne obowiązki zawodowe, zadania. I wtedy zaczyna wartości nabierać alternatywne możliwości zapoznania się z materiałem. To jest rzecz, którą też powinien trochę przewidywać nauczyciel, żeby znaleźć takie możliwości, żeby uczniowie mogli uczyć się. O takim uczeniu mówimy, że jest elastyczne, że pozwala na tym, na to, żeby człowiek mógł się uczyć w różnych momentach czasowych. Być może na, nawet w takiej sytuacji niejednoczesnego uczenia. Nauczyciel nagra swój wykład i po wykładzie ci uczniowie, którzy nie mogli uczestniczyć, albo ci uczniowie, którym jeden raz nie wystarczyło słuchanie światłych słów nauczyciela, będą mogli ten wykład odsłuchać jeszcze raz, drugi, trzeci, piąty. Może na jakimś forum albo w innej formie będą mogli zadać mu pytania do tego wykładu, bo czasami na początku nie przychodzi nam nic do głowy, a później rodzi się setki pytań. Wszystko to są sytuacje, które powodują, że uczenie się jest takie zupełnie inne. Nabiera takich podmiotowych cech. Ale żeby tak było, to jest jedna kluczowa i bardzo istotna cecha. Otóż cele nauczyciela i cele uczniów muszą się w którymś momencie spotkać. Muszą stać się uwspólnionymi celami. Musi nastąpić swoista jednia między nimi, taka, która uczyni nauczanie ich wspólnym momentem, w który wspólnie dążą do wiedzy. Bo każde nauczanie jest procesem społecznym i każde nauczanie jest przekazem społecznym, ale żeby taki przekaz mógł zaistnieć, to poza tą wyjątkową sytuacją, kiedy człowiek rozmawia sam ze sobą, to wymagana jest więcej niż jedna osoba. I bez tego nie będzie nauczania w związku z tym. Może być uczenie się, czyli może sam usiąść i uczyć się, ale żeby było jasne, uczenie się też jest procesem społecznym najczęściej. Bo rzadko jest tak, że wtedy, kiedy się uczymy, uczymy się wyłącznie z tego, co już mamy w głowie i co sami wymyśliliśmy. Najczęściej uczymy się z książek, ale te książki ktoś napisał, z filmów, a te filmy ktoś nakręcił i ktoś tam na tych filmach gada do nas.
Uczymy się z obrazów, no ale te obrazy też ktoś namalował. Ci wszyscy ludzie mieli cele, zazwyczaj wspólne z naszym. Czyli znowu dochodzimy do tego samego. Cele muszą zostać uwspólnione. A uczenie jest procesem społecznym, który wymaga kontaktu ludzi ze sobą. I istotą sprawy jest, żeby stworzyć różne płaszczyzny, różne formy i różne możliwości tego kontaktu. Tak, żeby on mógł się odbywać w sposób elastyczny, czyli nawet niejednoczesny, w różnych porach, na różne sposoby, żebyśmy mogli dzięki temu lepiej przekazywać sobie wzajemnie wiedzę, bo jak mówił Janusz Korczak, błędnie myśli ten nauczyciel młody, który uważa, że zmienia uczniów, sam pozostając niezmienny. My też się od uczniów uczymy jako nauczyciele. I to też dobrze, żeby ci, którzy nauczają, pamiętali. I to by było chyba na tyle.